Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, na czym polega problem ze spryskiwaczem tylnej wycieraczki w Volkswagenie Golfie czwórce oraz w Passacie B pięć. Problem polega na tym, że spryskiwacz nie pryska na środek szyby, tylko on z ruchem wycieraczki. Co problemem jest miedziana rurka, która znajduje się w tym miejscu. Ona z biegiem czasu po prostu koroduje i się ukręca. Także teraz pokażę Wam, jak dostać się do tej rurki. Pierwszą rzeczą, którą robimy, to ściągamy tę plastikową osłonę. Demontujemy dyszę, która pryska na szybę i wykręcamy te tutaj śrubki. Ja sobie już tutaj trochę pomogłem, żeby filmik nie trwał zbyt długo. Sobie troszkę tu wykręciłem, jak widzicie. Śrubki są na torksy. Ja to akurat mam bit, jest on takiej wielkości. Nie wiem, czy widać. Odkręcamy te śrubki wokoło. Jest tych śrubek tutaj kilka, jak widzicie. I po odkręceniu tych śrubek dostaniemy się do środka. I jeśli macie już taki problem, że spryskiwacz pryska Wam właśnie razem z ruchem wycieraczki, zainteresujcie się tym, ponieważ może nie być jeszcze za późno i silniczek jest do odratowania, ponieważ później po prostu jak się rurka już ukręci, będzie lał się płyn tutaj gdzieś do silniczka, gdzieś do klapy i po prostu zatrze się mechanizm. Także jak już od-, mamy odkręcone tutaj te śruby, mamy zdjęte tą osłonę, zdejmujemy cały ten element, ciągniemy i powinien on wyjść. No, jak widzicie, wychodzi on dość ciężko, ponieważ jest to tu wszystko skorodowane. Ciągniemy mocno. O, zobaczcie sobie, jak to u mnie wygląda. Ja to tutaj wyciągnę. Jak widzimy, już tutaj ktoś to próbował naprawiać, ponieważ tutaj mamy tą miedzianą rurkę, a tutaj ktoś włożył wkład od długopisu i najpewniej tutaj to cieknie. Widzimy, jest to wszystko tutaj zardzewiałe, skorodowane. No i jak również tak wygląda mechanizm. Tutaj, jak widzicie, jest tutaj dużo korozji. No, jak wygląda naprawa tego? E, najlepiej jest to wszystko wy-, wymontować, wy-, zdemontować, wszystko wyczyścić ładnie, żeby nie było tutaj żadnej gdzieś tutaj korozji na tym smarze. Nasmarować to ponownie. I teraz w zależności od tego, jaki mamy, jak ja akurat mam silniczek z Boscha firmy, jest to model jeden J sześć dziewięćset pięćdziesiąt pięć siedemset jedenaście C. Są zestawy naprawcze właśnie tej rurki. Z tego, co się orientuję, są to zestawy z do silniczków Valeo. Do Boscha nie ma. Także albo kupujemy zamiennik jakiś silniczka nowy, albo kupujemy jakiś silniczek używany, który nie ma gdzieś ukręconej tej rurki, albo sobie jakoś tutaj radzimy, tak jak gdzieś tutaj ktoś poprzedni właściciel No po prostu jakoś sobie to tutaj w jakąś przedłużenie robimy, jak tutaj na przykład jest, widzę, że z, z wkładu długopisu, albo po prostu jakiś inny sposób. Tutaj jak widzę, chyba gdzieś tu się zaczyna znowu lać, bo leje mi się ogólnie z spryskiwacza, wy-, wycieka, także spróbuję jakoś to ogarnąć. Także w dzisiejszym filmiku tyle, pokazałem Wam, na czym polega problem, jak rozmontować tutaj silniczek i na czym polega problem. Cały problem jest w tej rurce miedzianej. Dziękuję bardzo za zobaczenie filmików, zapraszam do komentarzy, do subskrypcji mojego kanału, jak i również do lajkowania. Dzięki, na razie.